Rafał Orlicki, VETANIMAL, Centrum Zdrowia Pszczół. Pszczelarstwo zgodne z naturą. Mam zaszczyt porozmawiać dzisiaj z wyjątkową osobą, z legendą polskiego pszczelarstwa, z profesorem doktorem habilitowanym Pawłem Chorbińskim z Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Varroa destructor jest w każdej pasiece, to już fakt. I nawet można pójść dalej, ma się coraz lepiej. Moje pytanie brzmi, jaki wpływ na inwazję Varroa destructor ma diagnostyka, badanie, monitoring stopnia porażenia rodzin pszczelich przez roztocz?
W momencie, kiedy pszczelarz dysponuje własnymi pszczołami i nie dysponuje wiedzą o ilości pasożyta, które ma w swoich rodzinach, to tak naprawdę nie wie, jak będą funkcjonowały te rodziny, jak będzie wyglądała produkcyjność takich rodzin. Bo jeżeli pasożyt osiągnie pewne niebezpieczne progi, które już zagrażają biologii, życiu, bezpieczeństwu rodziny, no to pierwszym symptomem takim dla niego bardzo przykrym jest strata produkcji, bo pszczoły zbyt chore przestają produkować miód. No a potem, jeżeli trochę umknie mu pewien krytyczny moment, no to skończy się najczęściej śmiercią rodziny i będzie to wypszczelenie tej rodziny jeszcze w tym samym sezonie, najczęściej przedzimowym, i zostanie pusty ul. Tak więc pszczelarze powinni wykonywać jakikolwiek monitoring w przypadku tego pasożyta, zwłaszcza że my mamy szereg metod opartych zarówno na żywych pszczołach, na martwych pszczołach, wymagające uśmiercania lub niewymagające uśmiercania. Także pewien wachlarz możliwości dla pszczelarza jest, tylko trzeba się zastanowić, co jest w naszym zasięgu i postarać się chociaż te 15-20% pasieki zrobić, czy objąć tym monitoringiem. Tu nie chodzi o to, żebyśmy przebadali każdą rodzinę, żebyśmy znali co dokładnie, ile pasożytów, co do sztuki jest. Tu musimy pomyśleć o efekcie skali. Z tego względu, że <clears throat> ocena porażenia jest dwojaka. Pierwsza pozwala na zorientowanie się, jak będzie wyglądała praca rodziny w sezonie, czyli taki monitoring, który trzeba wykonać wiosną. A dwa, jeżeli taki monitoring też wykonamy wiosną, od razu możemy ocenić, jak poszła nam walka z pasożytem w poprzednim sezonie, no bo to, co wiosną zostaje w rodzinach, jest konsekwencją tych wszystkich naszych zabiegów, które żeśmy wykonali jeszcze w poprzednim sezonie, nawet w okresie jesiennym, czy czasami nawet zimowym. No i jeżeli jest zbyt duże porażenie generalnie wszystkich rodzin po takiej ocenie, no to wiemy, że coś było nie tak. Nie zawsze musi to być wina nasza, no bo dzisiaj mamy bardzo duże napszczelenie, więc wędrówka pasożyta w ramach reinwazji często umyka pszczelarzom, a jest problemem dzisiaj też również bardzo istotnym.
I teraz <clears throat> takie metody, z którymi my się posługujemy, to są metody, które mogą wykorzystać na wiosnę, takie można powiedzieć najmniej kosztowe, wtedy kiedy korzystamy z szuflad i mamy dostęp do osypu drobnocząsteczkowego, bo wtedy możemy również się zorientować po ilości pasożytów, które są w tym osypie, jak wygląda sytuacja w rodzinie, bo są odpowiednie tabele przeliczeniowe, pszczelarze je doskonale znają, w literaturze są zawarte. Natomiast drugim momentem to już jest moment, kiedy faktycznie powinniśmy być po zbiorach, bo dzisiaj mamy trochę inną sytuację. Te pożytki główne, jak to się ładnie kiedyś określało, no dzisiaj się skończyły, bo tak naprawdę mamy bardzo wczesne pożytki wiosenne, no i przyspieszone pożytki, jeżeli są z lipy czy z akacji, no bo to są też kapryśne rośliny, no więc już możemy po, powiedzmy sobie, okresie, kiedy te rośliny już przekwitły, sprawdzić, czy w rodzinach mamy poziom pasożyta, który może już zagrażać, bo lipiec to już jest moment, kiedy trzeba zacząć wychowywać generację do zimowania, albo przynajmniej karmicielek pszczół, czerwiu, który wyjdzie potem jako pszczoła do zimowli. No i jeżeli tu zostanie przegapiony moment krytyczny i pasożyty osiągną niebezpieczny poziom, no to wtedy skończy się to bardzo źle, bo nawet rodzina wizualnie silna może zniknąć w ciągu jesieni całkowicie i zostać sama matka.
Tym bardziej, że pszczelarze jeszcze zapominają o groźnym, niewidocznym wrogu, jakim są wirusy.
No to wirusów to dzisiaj już mamy ponad 70 znanych u pszczół. No.
Ale w związku z tym, że varroa jest wektorem przenoszenia, dlatego ważne jest skuteczne zwalczanie.
O, nie tylko, ona jest nie tylko wektorem, ale jest indykatorem, a jeszcze dodatkowo wektorem biologicznym. To są takie rzeczy, o których pszczelarze rzadko pamiętają, czyli w nim również potrafią się namnażać wirusy, które jemu specjalnie krzywdy nie czynią, natomiast on wtedy zwiększa miano tych wirusów i zakaża coraz więcej pszczół w czasie żerowania. Także to są dodatkowe kłopoty.
Dlatego tak ważne jest skuteczne zwalczanie Varroa destructor, tak?
A to wszyscy wiedzą, to już jest truizm, to już nie chciałem nawet o tym mówić, no bo kto nie walczy, ten pszczół nie ma, no więc to są proste rzeczy.
Panie profesorze, bo tylko jesteśmy w sytuacji, kiedy mówi się często o leczymy, leczymy, ale przecież pszczelarzom powinno zależeć, żeby wyleczyć.
To znaczy, powiedzmy sobie, wyleczenie na dzień dzisiejszy metodami czy sposobami, które mamy, nie jest tak do końca w naszych warunkach możliwe, choćby z tego powodu, że każdy to robi czym w inny sposób, czy w swój sposób, czy w innym terminie. I to są też ograniczenia, bo nawet jeżeli mielibyśmy narzędzia, które były dużo bardziej skuteczne niż mamy, no to trzeba by to zrobić w całej Polsce, we wszystkich pszczołach, w tym samym terminie. Chcemy podjąć się nawet tego monitoringu, no to wtedy warto wykorzystać już nawet, można powiedzieć, gotowe, komercyjne urządzenia czy zestawy, które są dostępne w handlu. Przykładowo jest taki zestaw, który bardzo dobrze może służyć do kilku metod, bo i zarówno do metod flotacji, czy wodnej, czy alkoholowej, czy pudrowej, czy nawet przy użyciu narkozy z dwutlenkiem węgla, także są takie zestawy, więc nie jest to rzecz technicznie niewykonalna, ponieważ są narzędzia, które pozwalają pszczelarzowi już bez problemu sobie takie badanie pszczół, no bo monitoring to jest tak faktycznie badanie pszczół i to niekoniecznie związane ze stratami pszczół, no bo niektóre badania wymagają niestety poświęcenia pszczół do tego, ale nie wszystkie, więc można sobie wybrać i skorzystać z takich opcji. Ja polecam, bo tak naprawdę realnie w Polsce to szacujemy, że około 4-5% pszczelarzy wykonuje prawidłowy monitoring, bo faktycznie tak z ankiet wynika, że około 1/3 pszczelarzy wykonuje monitoring, ale ta 1/3 to robi ocenę pasożyta, które spadły po jesiennym leczeniu, czyli faktycznie nie jest to żaden monitoring, tylko ocena skuteczności hodowli pasożyta we własnej pasiece. I to nie ma specjalnych wartości diagnostycznych, bo po sezonie no to już tylko można ocenić, czy było dużo, czy mało. Natomiast nie ma to już żadnych elementów do zarządzania hodowlą pszczół i chowem pszczół, do tego, jak ta rodzina będzie funkcjonować. No jedyne, co można wnioskować, jak było bardzo dużo <clears throat> i po ostatnim doleczaniu spadło jeszcze mnóstwo, no to można szacować, że ryzyko upadku tej rodziny w czasie zimowli jest bardzo wysokie. No i to jest tylko tyle, ale nic nie możemy przeciwdziałać, żeby to się nie stało.
Panie profesorze, chciałbym, żeby wybrzmiało, jaka jest celowość monitoringu, to co pan mówił, czyli po pierwsze, żebyśmy wiedzieli ile, nie ile spadło, ale ile mamy w środowisku ula i dwa, jaka jest skuteczność ostatniego leczenia, prawda?
To znaczy najważniejsze przy monitoringu tak naprawdę to jest wiosną, jeżeli się go wykonuje wiosną, jakąkolwiek metodą wykonuje wiosną, to wtedy wiemy, jak będzie wyglądała sytuacja w pasiece. Bo jeżeli zaczynamy z bardzo małą średnią dla wszystkich rodzin, no to znaczy, no nawet mamy prostą zależność.
I możemy zaplanować działania, tak, mając tą wiedzę.
Jeżeli wiosną będzie bardzo mało, to poziom, można powiedzieć, krytyczny zostanie osiągnięty, powiedzmy sobie, dopiero na początku września, więc zdążymy z zabiegami głównymi zwalczania i nie będzie strat w rodzinie, a jednocześnie będą zbiory miodu. Jeżeli zaczynamy z bardzo wysokim poziomem, no to albo stracimy w części rodzin zbiory,
I czekamy do jesieni.
no a jak się jeszcze spóźnimy i czekamy na kolejne, bo mamy tam chęć na kolejne pożytki, to może się to bardzo źle skończyć, bo dużo wcześniej zostanie osiągnięty próg zagrożenia.
No właśnie.
No i to może być nawet w takim terminie, że jeszcze nie odebraliśmy miodu, Bo jeszcze czekamy, jeszcze jest zbyt, zbyt niedojrzały, a pasożyty już osiągnęły taki próg krytyczny, co potem może dla rodziny skończyć się bardzo źle, no bo rodzina osłabiona pasożytem no będzie miała kłopoty i bardzo często nawet wypszczeli się, a jak jeszcze dołączą się inne niebezpieczne patogeny, no to może nam też dojść do depopulacji w okresie jesieni. No to najczęściej mamy potem telefony, że pszczoły zniknęły w pasiece, no i kto ukradł pszczoły, takie proste pytania pszczelarze zadają. No mamy jeszcze problem, który w tym roku zostanie, miejmy nadzieję, do końca określony, mamy takie nadzieję, z tego względu, że zmiana przepisów weterynaryjnych Unii Europejskiej wykazuje, że waroza jest bardziej groźną chorobą aniżeli zgnilec amerykański. No więc ta choroba czerwiu może stracić status choroby urzędowej. No i wtedy pszczelarze zostaną bez możliwości wsparcia służb państwowych i pieniędzy państwowych przy zwalczaniu tej choroby. No więc tu są pewne niebezpieczeństwa. Mamy nadzieję, że będzie dotrzymana obietnica jednego z ministrów, że będzie ten zgnilec dalej chorobą zwalczaną z urzędu. No ale może sytuacja prawno-ekonomiczna okazać się, że nie będzie takiego wskazania, to trudno powiedzieć. No to jeżeli nie będzie, no to pszczelarze tak naprawdę będą musieli sami decydować o tym, co zrobić z rodzinami, jak również zająć się też wykrywaniem. No bo to, co wszyscy znają z objawów, co się ciągnie, że śmierdzi, no to nie we wszystkich typach, bo mamy dwa typy zarazka, które mamy w naszym kraju i w tym drugim typie nie bardzo to jest.
Czyli tak organoleptycznie.
No więc wtedy trzeba sięgnąć po inne narzędzia. Oczywiście można pobrać próby też i wysłać do badań laboratoryjnych, <clears throat> co obecnie, jeżeli pobiera urzędowy lekarz, jest bezpłatne. No a jeżeli choroba nie będzie zwalczana, będzie też płatne. No więc czasami nawet kupując od kogoś dużą ilość odkładów, no to warto sprawdzić, czy kupujemy z pasieki, w której nie ma zgnilca amerykańskiego. No i dzisiaj też są narzędzia bardzo proste, bo to są szybkie testy diagnostyczne, zresztą są u zwierząt, zresztą i u ludzi są bardzo, bardzo popularne, bo prawie każdy gatunek zwierzęcia, zresztą u ludzi też takie testy są. I mamy takie testy też zarówno na zgnilec amerykański czy europejski i takie proste testy, tak zwane testy kasetowe, bo one tak czasami są nazywane, gdzie wystarczy nanieść kropelkę larwy zhomogenizowanej w buteleczce, która jest zawarta w opakowaniu, no i potem odczytać po kilku minutach wynik. No i wtedy możemy być pewni, że rodziny, z których, czy rodzina, czy rodziny, z których pochodziły, na pewno są zdrowe i wolne od tego typu chorób.
Czyli absolutnie te badania, diagnostyka jest kluczowa.
To znaczy, to jest ogólny trend europejski i to nie są nawet nowości. My staramy się, jak to się mówi, pod strzechę zanieść pewne informacje, bo już parę lat temu bardzo podniesiono W kwestii pszczelarstwa, że pszczelarze muszą mieć ułatwiony dostęp też do pewnych możliwości diagnostycznych, no więc dostali takie narzędzia, więc takie możliwości też są. No i muszą mieć wzmożony dostęp do edukacji, bo ilość konferencji jest też i szkoleń jest bardzo duża, no więc widać, że jest i zapotrzebowanie na tą wiedzę, jest dostęp do tej wiedzy, tylko chcielibyśmy, żeby ta wiedza, która zostaje przekazana, żeby była wykorzystana w praktyce, bo niestety,
No właśnie, tych szkoleń jest sporo, natomiast jaka część przechodzi do pasieki? No to jest kolejne pytanie.
to znaczy to jest też związane z naszą psychiką. Im jesteśmy starsi, tym jesteśmy bardziej konserwatywni i <laughs> trudniej nowe rzeczy.
I zawsze ten mózg nam podpowiada te prościejsze rozwiązania, tak?
No, albo te, do których jesteśmy przyzwyczajeni, czy tam z dziada, pradziada je wykorzystujemy. Także no, powiem tak, drobne kroczki mogą nam przynieść efekty. Nie da się rewolucji zrobić w tym zakresie, ale pszczelarze wiedzą już, jak się mówi o monitoringu, wiedzą już, o co chodzi, tylko jeszcze, można powiedzieć, nie dojrzeli do tego, żeby w pełni z niego skorzystać. Ale myślę, że to powinno się poprawiać, bo i młodnieje ta grupa, no i oni już łatwiej wchodzą. A tak naprawdę to przydałoby się, żeby zawód pszczelarza był tak naprawdę skodyfikowany, że trzeba mieć określone wymagania, no i takie, powiedzmy sobie, przygotowanie nawet dla kogoś, kto chce w ogóle zacząć pszczelarstwo, powinno się wiązać z tym, że to powinno być takie abecadło oprócz innych, że po skończeniu on wie, że to jest po prostu standard, który się normalnie wykonuje.
A póki co mamy sytuację, kiedy tak naprawdę każdy może zostać pszczelarzem.
No ale najczęściej też się to dziedziczy od dziadków, od starszych osób i od nich się uczy. No więc te nowości też niełatwo dostają się do młodego człowieka, bo nawet jak on przyswoi sobie taką wiedzę i próbuje nawet seniora skłonić do tego, to najczęściej słyszy, jak już to będzie twoje, to <laughs> będziesz mógł się tym zająć. No i to jest takie nie powiem, że hamulcowe, no ale to jest taki, to jest przywilej, można powiedzieć, wieku i naszej psychiki, także to jest trudne do przekonania, ale dobrze, że pszczelarstwo młodnieje.
Tak mi właśnie przychodzi na myśl, że tak naprawdę doświadczenie jest hamulcowym rozwoju, tak? Bo tak naprawdę doświadczenie mamy wiedzę z wczoraj, a dzisiejsze pszczelarstwo wymaga jednak wiedzy na jutro, nie? Więc tutaj to doświadczenie jest cenne, absolutnie.
Myślę, że może nie doświadczenie, rutyna. Bo to rutyna jest zgubna. Doświadczenie to nie, bo to jest wiedza, którą się zdobywa i w połączeniu z umiejętnościami Wiedza już nabyta, plus jeszcze to, co się doczyta, to daje dobre efekty. Natomiast rutyna, bo tak się robiło i tak się robić będzie, no to jest zgubne. To jest zgubne i to jest trudne, bo wtedy usztywniamy się w swoich przekonaniach i trudno nowość prowadzić, bo pszczelarze mają bardzo dużo pomysłów, no ale nie zawsze są to pomysły realizowane i powiem tak, jak to jest ich pomysł, to oni bardzo chętnie próbują to zrealizować, ale jeżeli my im podpowiadamy jakiś pomysł, to już wygląda <laughs> troszeczkę inaczej.
Ale myślę, że taki wysuwa się taki apel dla pszczelarzy. Monitorujcie, absolutnie ta diagnostyka i monitoring co najmniej trzykrotnie w ciągu sezonu, aby wykonywać, prawda?
To znaczy
Tak wracając jeszcze, podsumowując.
w przypadku wszystkich chorób, abstrahując od warozy, zgnilca czy nawet nozemozy, bo też można robić monitoring czy taką diagnostykę i potem decydować, co z pszczołami zrobić. Wiedza o zasięgu, występowaniu, częstotliwości, nasileniu danych chorób w pasiece, nie tylko na tej zasadzie, że tam się zagląda i próbuje się nie zobaczyć, no bo będzie się źle spało, tylko jeżeli mamy taką wiedzę, to wiedza nam pozwala reagować. Nie czekać na pewne skutki czy efekty działalności tych chorób, bo one się pojawią, bo to nie ma, to jest normalna rzecz.
No tak.
Tylko jeżeli wiemy, możemy wyprzedzić pewne rzeczy. I pewne rzeczy da się zrobić, bo nawet jeżeli ten poziom pasożyta będzie wiosną zbyt duży, który wiadomo, że skończy się źle i miodu nie będzie, no to zawsze są pewne możliwości ograniczenia tej inwazji nawet wiosną, bo tych metod, sposobów jest dzisiaj coraz więcej, zresztą łączonych ze sobą w różny sposób. I widać, że pszczelarze coraz chętniej łączą, bo tak wygląda z ankiet. No więc mamy szansę, żeby pszczołom pomóc, żeby je uratować. Ale jeżeli nie wiemy, no to potem pszczelarz zagląda do ula, no i potem dzwoni do lekarza, często do mnie, i się pyta, co się stało, że ktoś ukradł mu w październiku wszystkie pszczoły z pasieki.
No właśnie, a to nie jest taka odpowiedź. Panie profesorze, właśnie chciałem jeszcze na koniec zapytać o te straty rodzin pszczelich, bo o ile 20-30 lat temu rozmawialiśmy o 2-3% stratach, natomiast dziś, no tak mówi się tak lekko mówiąc do 20, nawet do 30% tych strat.
To znaczy w naszym kraju na razie jeszcze...
Czy wiąże się to ze zmianą klimatu, zmianą biologii patogenów?
Nie. To klimat i patogeny robią swoje, ale tak naprawdę to się wiąże z człowiekiem.
Nasza działalność, ta antropogeniczna w środowisku, na bardzo szerokim polu, od rolnictwa po wszystkie inne rzeczy, plus globalna wioska i przepływ patogenów z rejonów, gdzie nasza pszczoła nigdy nie występowała, tylko inne organizmy i to przeszło z jednego na drugie, no zresztą nozema ceranae czy varroa jest takim przykładem, powoduje, że pszczoła ma coraz trudniej. To nie jest to, że my mamy słabsze pszczoły. No, nawet się mówi, że kiedyś przeżywały mając 1500 pasożytów, dzisiaj 500, 3 razy mniej. A wcześniej wirusów nie było. Nie było też innych kłopotów. No i teraz pszczoła jest narażona na mnóstwo czynników, gdzie to ładnie się w nauce nazywa stresorów. No i mamy zresztą takie piękne przysłowie, nawet łacińskie, nec Hercules contra plures, siła złego na jednego, jak to w polskim tłumaczeniu. Więc jak pszczoła ma za dużo tych przykrych rzeczy, a czasami jeszcze dokłada się do tego sam właściciel przez swoje nieodpowiednie zachowanie, no to pszczoły mają duże kłopoty z przeżyciem. Także pszczoła nie jest tak, że ona jest słabsza, że jest gorsza. Ona ma gorsze warunki życiowe. I my przez nasze <clears throat> działania, ograniczanie nawet części tych stresorów, żeby mieć świadomość, że takie są i co z nimi zrobić, bo dzisiaj nawet pszczelarze się nauczyli jednej rzeczy, że w pasiece w lecie może być głód, czego przez 40 lat kompletnie nie znali. A dzisiaj kto nie karmi pszczół w tych okresach głodu, to pszczół nie ma. Też już się nauczyli, też już wiedzą. To też jest wiedza, ale no powiedzmy sobie osiągnięta dużymi stratami. I dzisiaj te straty akceptowalne, takie w Polsce, takie bez problemu akceptowalne, to jest 10%. Ale ci, co przeżyli nozemozę, tą po zmianie gatunków i potracili 75 do 90% obsady pasiek, no to dla nich 20% to nie jest wcale tak źle. Ja co roku mam pszczelarzy, którzy zimują 50-60 rodzin, wiosną dzwonią, że zostały 2-3. No i się pytają, co się stało. Ja mówię, ja przez telefon nie potrafię w żaden sposób im powiedzieć, co się stało, bo tu czynników może być bardzo wiele, ale takie wysokie straty są w ogóle zastanawiające, bo biologicznie połowę pasieki, jeżeli nie zrobiliśmy błędów żywieniowo-karmowo, leczeniowych, to połowę powinno zawsze przeżyć bez najmniejszego problemu. Nawet jak coś się jeszcze tam zdarzyło. Natomiast straty 90 czy parę procent to już wynikają z tego, że coś się dodatkowego nałożyło, no i to warto byłoby sprawdzić, co to jest, bo trudno powiedzieć bez żadnych badań. Także te straty, <clears throat> powiedzmy sobie, na poziomie 20%, to trzeba się przygotować, że coś takiego może być i nie traktować tego w kategoriach tragedii rodzinnych, własnych, bo jest bardzo dużo pszczelarzy, którzy potracili 50 i więcej procent, zaczynali od nowa i to już po parę razy w ostatnich 20 latach, o 3-4 razy, można powiedzieć, podnosili się z upadku i dali radę. Ale jeżeli będzie moda na pszczoły, bo ta moda trochę jest, to doprowadzimy do takiej sytuacji, że tych pszczół będzie tak dużo, a wiedzy o nich zbyt mało w stosunku do ilości pszczelarzy, którzy w tym momencie się pojawią, więc ten rozwój chorób, a transmisja chorób przy owadach, które potrafią się komunikować na duże odległości, no bo powiedzmy sobie 10 czy 15 km w przypadku pszczół i trutni i przenoszenia chorób, to jest sposób naturalny, bez nawet udziału człowieka, no to wtedy będą pszczoły miały gorzej i będą większe straty. Bo zawsze jak jest zagęszczenie populacji, to pojawia się jakaś zaraza czy pomór, który redukuje do takich ilości, które już potem nie zagraża. I to są naturalne tendencje, tylko my próbujemy temu przeciwdziałać.
Ta wysoka populacja pszczół, ale również te zmiany klimatyczne, te ciepłe, jesienne, nawet grudniowe, czyli przedzimowe dni, powodują też to, że no, rodzina się rozwija, mamy czerw, mamy reinwazję, to też nie sprzyja.
No, oczywiście, że nie sprzyja, tylko że pszczelarz, który ma naprawdę wiedzę i doświadczenie, potrafi zastosować pewne mechanizmy, które zapobiegną późnojesiennemu czerwieniu matki i potrafią pszczoły poprowadzić tak, że one tak przygotują gniazdo i zaleją pokarmem, że nawet jak się ociepli, ta matka tak naprawdę wielkich możliwości do składania jaj nie ma. Jeżeli się pszczołami mało opiekuje i ma się małą wiedzę i zostawi się za obszerne gniazdo, no to bez problemu taka sytuacja będzie i pasożyt też będzie miał szansę, ale pasożyt nie jest taki chętny w okresie zimowym do rozwoju. No my też musimy na pasożyta, że on naprawdę jest wyspecjalizowanym drapieżcą najwyższego rzędu, bo to jest drapieżnik najwyższego rzędu i on też ma strategię przetrwania i tak naprawdę pokolenia zimowe pszczół i pszczoły, które potem karmią nawet w zimie te pokolenia, one wcale nie są, no już kolokwialnie mówiąc, smakowite i dobrze odżywcze, no bo to nie jest czas dopływu obfitego pokarmu białkowego, więc pasożyt też niezbyt chętnie w tym czasie wykorzystuje. Ale wiosną będzie już wtedy miał szansę. Ale im większa populacja zostanie, tym większe straty będą.
Jasne. Podsumowując, monitorujmy, diagnozujmy wszystkie patogeny, wszystkie zagrożenia, abyśmy mogli wcześniej reagować, nie czekając na ten krytyczny poziom.
No oczywiście dopiero.
Bo często pszczelarze dopiero widzą, jak jest ten krytyczny poziom.
No jak już jest, jak to ładnie młodzi mówią, pozamiatane.
Tak.
No ja dopiero 35 lat staram się tą wiedzę przekazywać pszczelarzom i mam nadzieję, że mi się udało to w znacznym stopniu, także, ale to już muszą sami w samych sobie to ocenić, na ile skorzystali z takich możliwości.
Panie profesorze, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Był to dla mnie wielki zaszczyt. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. No i życzę dużych zbiorów. <laughs>